Cześć. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać mm, zaczątek drugiego projektu dotyczący Peugeota yy, i będziemy rozpakowywali paczkę z firmy Smugi. Taki szybki filmik. Pokażę Wam, co kupiłem i co w porównaniu do otwarcia paczki od Mielocha. Co tu mamy? A więc mamy takie rzeczy. Dostaliśmy gratis firmy Smugi. No, nie trzeba ich prosić o żadne gratisy, zawsze dają coś. Także pod tym względem są fajniejsi. Czy to jest wszystko? Ładne pudełeczko po, po bucikach. Dobra, to jest chyba wszystko, co kupiłem. Aczkolwiek klin powinien jeszcze gdzieś być. I zaraz go będziemy szukać. I dwie nakrętki. Może są do wału wsadzone. Więc tak. Jak oglądaliście mój filmik ostatni, jak jeździłem Peugeotem, to odnotowałem, że kręci się tylko do dziewięciu tysięcy obrotów, bo dopiero co zamontowałem obrotomierz i nie byłem tego świadom. Więc postanowiłem, że... Przepraszam, sobie tu zminimalizuję okno, żeby nie było. Postanowiłem, że yy, zmienię wał, bo wał jest yy, fabryczny, a chciałbym, żeby był wał, który buduje większe ciśnienie, bo to jest tak naprawdę realna moc tego silnika. Nie wiem, czy on pójdzie w obroty bardziej, no ale będzie miał większą siłę się kręcić, więc uważam, że będzie się szybciej kręcił. Jakbyście pooglądali filmy, które robi Apcar Oldtimer i tam pan Tomasz, który naprawdę ma ogromną wiedzę moim zdaniem na ten temat, wypowiada się, co było pierwszą rzeczą przy komarach, jak tuningował, to zawsze tutaj w to miejsce, gdzie są wielkie dziury, no jako, jako dzieciak albo młodzież, no nie miał czym tego robić, nie miał nowoczesnych technologii, po prostu wycinali z balsy i na opaski zmontowali wypełnienia tutaj yy, wału, żeby po prostu cała komora, yy, która odpowiada za doprowadzenie yy, mieszanki do cylindra, żeby była jak najbardziej wypełniona, żeby tutaj po prostu tłok, który zaciąga yy, mieszankę z gaźnika, żeby był w stanie wytworzyć jak największe ciśnienie tutaj, cofając się, i dzięki temu po prostu, no, robiąc takie zmiany, to Gazela na przykład taka sto siedemdziesiąt pięć plus dziesięć koni, więc, więc stwierdziłem, że okej, robimy to w ten sposób. Przy okazji, no już jak będę zmieniał wał, a y, remont silnika robiłem jakiś y, półtora roku temu, ale robiłem tylko w ten sposób, że wymieniłem y, cylinder i sam tłok na, na nowe, na y, aluminiowe, a nie zrobiłem y, nic z wałem, więc teraz i z, y, z łożyskami wału, więc teraz będziemy to zmieniali. Łożyska C cztery S K F-y, jak widać jedno włoskie, jedno bułgarskie. Akurat z tego co wiem, najlepsze są japońskie, ale może do francuskiego skutera może będą ok. W Yamaszce były japońskie. Komplet uszczelek do silnika, no bo będą mi potrzebne. I wał. A w środku powinien być klin i jeszcze dwie nakrętki. Jest klin i są dwie nakrętki na wał i jest wał. I powiem Wam, że naprawdę już no, ciężko jest kupić. Mieloch na przykład już ma dawno wycofane, wszyscy mają wycofane, a Smugi jakoś i na Allegro też oczywiście nie ma, a w Smugach udało się kupić Jasila, właśnie ten racingowy wał. Jest to wał Top Racing Evolution, czyli naprawdę ta wyższa półka. Wytrzymałość przynajmniej do osiemnastu tysięcy obrotów. Oczywiście jest to wał. No naprawdę jest ciężki. Ten od Yamahy to był trzy razy lżejszy, bo tutaj ta część naprawdę to jest masa. To jest wał do, do wersji Euro, czyli do tej po dwa tysiące czwartym roku. Mój Peugeot jest z dwa tysiące siódmego roku, więc można powiedzieć, kupiłem w ciemno, wiedząc, że nie jest pompa oleju napędzana Wałem, bo do dwa tysiące czwartego roku pompa oleju była napędzana właśnie wałem. Tam jest na, dokładnie to z tej strony jest wybranie jeszcze na, na wale, żeby napędzać, no nie wiem, z której strony to wybranie jest. Jest taki dla ślimaka, żeby było smarowanie, a od dwa tysiące czwartego jest elektrycznie, z tego co się orientuję, napędzana pompa. Więc jest nowy wał. Jeszcze spójrzmy, czy są nacięcia. Tak, tutaj są nacięcia, elegancko. No, można by było go zrobić jeszcze szczelniej. Zobaczcie, ile jest tutaj miejsca wolnego. Tak naprawdę to, żeby było na maksa, to powinno być tutaj, nie wiem, pół milimetra, nie, no to za dużo wręcz. Tutaj jest ponad milimetr miejsca między, między wałem a, a yy, korbą, a powinno być no po prostu tyle miejsca tylko, żeby ta korba się tutaj mogła ruszać. I wtedy to jest naprawdę dobrze zrobione, jeżeli wszystko jest dokładnie wypełnione tak na maksa, żeby, no, żeby, żeby było duże ciśnienie w, w silniku i żeby to się dobrze zachowywało. No ale tak czy siak na pewno będzie to dużo, dużo lepsze. Zrobimy przy demontażu silnika porównanie sobie fabrycznego z tym Jasilem i będziemy wiedzieli, jak to wygląda. Także nie wytrzymałem. Yamaha jeszcze nie jest wyregulowana do końca, no ale jest zimno. Nie chce mi się jeździć teraz skuterem, bo będę chory, jak zacznę jeździć, więc po prostu pobawimy się w ten sposób. A mam jeszcze inne jakieś hobby, które też, tak jak wam kiedyś mówiłem, że ja mam słomiany zapał i wszystko mi się szybko nudzi, więc pewnie niedługo też mi się to wszystko znudzi i, i coś innego będę rzeźbił przez chwilę. No ale akurat ta mechanika to mnie przez cały czas interesuje, aczkolwiek rozbieranie skutera, a potem składanie tych wszystkich owiewek, plastików, no tego nienawidzę. Najbardziej lubię widzieć efekt, że coś złożyłem i że mi się udało to dobrze złożyć i że nic nie spierdzieliłem i że to zajebiście działa. No na razie Yamaha jeździ, kręci się jak szalona, ale na tych rolkach, które były, no nie pokazała nic nadzwyczajnego. Zresztą na razie to jest pierwsze, pierwsze odpalenie, no to można powiedzieć, no takie, znaczy, no takie pierwsze, pierwsza jazda większa ta co była, więc no za przeproszeniem dupy nie urwało, ale no szła. Peugeot idzie i teraz jak jechałem, no to Wolniej jechał niż na tej fabrycznej, można powiedzieć, wariatorze, który miał wcześniej, na tym Malossi, ale za to płynniej. Tam było tak, że spadały bardzo mocno obroty. Najpierw szedł ostro, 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 a potem bardzo spadały obroty i szedł muląc, można powiedzieć, bardzo wolno się rozpędzał. A teraz po prostu bez, można powiedzieć, żadnego spadku dynamiki rozpędza się do tych swoich osiemdziesięciu na godzinę. No ale szedł prawie dziewięćdziesiąt, więc jest zapas. Na pewno jest zapas na wariatorze i to będziemy sobie sprawdzali jeszcze, malując na wariatorze kreski flamastrem i sprawdzając, dokąd dochodzi pasek i jak trzeba rolki yy, zrobić, ale też widzę niesamowity potencjał w zwiększeniu obrotów tego silnika. No ale żeby były większe obroty, no to trzeba naprawdę zadbać o to, żeby to się nie rozsypało wszystko, więc idą dobre łożyska i idzie dobry wał, który pozwoli nam być może te obroty uzyskać. No Yamaha się kręci do dwunastu tysięcy na tym setupie, który zrobiliśmy. Peugeot nie ma wcale gorszych komponentów oprócz wału, który jest firmowy. Troszkę gorszy jest cylinder, ale też aluminiowy, też tej samej firmy, hiszpański. Jest troszkę niższych parametrów, ale też siedemdziesiąt centymetrów. Jest Stage sześć dolot powietrza tam zamontowany, tylko że też go nie tuningowałem, bo nie miałem jeszcze wtedy takiej wiedzy, jak to montowałem, że, że powinienem po prostu redukować jak najbardziej przestrzenie, żeby ta mieszanka po prostu szła bezpośrednio do cylindra, żeby tam nie było żadnej zbędnej przestrzeni, w której kompresując tłok, cofając się, będzie kompresował w nich mieszankę i po prostu to ciśnienie nie będzie takie, jak, jak mogłoby być. Więc rozkręcimy sobie ten silnik, bo trzeba będzie go rozkręcić, żeby wymienić wał. Zobaczymy, jak po tych, nie wiem, czterystu kilometrach, czy ile ja tam mogłem zrobić od, od tej wymiany, bo raczej taka jazda wokół komina, jak wygląda. Wiem, że były tam problemy. Na początku też nie bardzo wiedziałem, jak wyregulować gaźnik i wydawało mi się, że jest ok. I wydaje mi się, że miałem za ubogą mieszankę na początku. Więc jest taka możliwość, że tam są jakieś rysy w środku. No ale jeździ, na razie nie będę wymieniał tego cylindra, tylko będziemy jeździli, dopóki go nie zapiłujemy. Wsadzimy teraz nowy wał i będziemy sobie jeździli tak, jak, jak to jest. Zobaczymy. To wszystko, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć i do zobaczenia. Na razie, trzymajcie się. Pa, pa.